Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ocenię dla Was herbatę pod nazwą wenshan mao jian. Jest to herbata z Guandongu i zanim ocenię, to chciałbym tutaj powiedzieć, że ten filmik dedykuję między innymi Adrianowi Milionerowi, czy też Adrianowi, prawda, tutaj ym, filantropowi oraz oczywiście kanałowi, yy, który prowadzi razem z Marcinem. Zatem zaczynamy. A więc oceniam herbatę wenshan mao jian. Najpierw zapach herbaty. Lejemy małą ilość wody, tak żebyśmy poczuli zapach herbaty, prawda? Dobra, no to teraz zapach. Słuchajcie, no zapach taki daktylowaty bym powiedział. Taki słodkich daktyli. Troszkę może trawy, ale bardziej w kierunku słodkich daktyli. Dobra, zatem lejemy wodę. No i tu moja córeczka się odzywa. No i yy, zaczynamy yy, tutaj film. Po pierwsze, yy, moi drodzy, najpierw cena tej herbaty. Cena tej herbaty to jest sześćdziesiąt pięć złotych za sto gramów. Ja tą herbatę dostałem jako próbkę z czajowni. Yy, I teraz tak, herbata pochodzi z prowincji Guandong. Prowincja Guandong, yy, tutaj, moi kochani, yy, to jest inaczej po prostu Kanton. Yy, jest to najbardziej wysunięta na południe prowincja. No i przez jej terytorium <clears throat> odbywa się handel z południem Chin. Ale, co się okazuje, nie tylko, dlatego że ta herbata według legendy przechodzi, moi drodzy, do Xinjiangu, czyli do yy, inaczej Nowych Kresów. Tak się tłumaczy na język polski, troszkę tak jak nasza Ukraina, bo rzeczywiście te nowe kresy to jest, <clears throat> moi drodzy, wpływ i rosyjski, i chiński. Nie będę wchodził w szczegóły, w każdym razie właśnie ta herbata yy, przychodzi do yy, Xinjiangu według legendy i świetnie nadaje się jako, według właśnie tejże, <clears throat> jako <clears throat> właśnie dla pobożnych muzułmanów, jako napitek do jagnięcej kiełbaski.
No i yy, w każdym razie z Xinjiangu również pochodził yy, wielki yy, twórca Republiki Chińskiej, pan Sun Yat-sen. A większość mieszkańców to Chińczycy Han. Jest to jedna z najbogatszych prowincji. Yy, graniczy między innymi, słuchajcie, z prowincją Fujian i to jest bardzo ważna sprawa, bo właśnie na granicy prowincji Fujian i Guandongu powstaje nic innego jak Gong Fu Cha, czyli właśnie ta, nie chcę powiedzieć ceremonia picia herbaty, tylko bardziej sztuka, mistrzostwo picia herbaty, ponieważ słowo kung fu, gong fu znaczy tyle co mistrzostwo w jakiejś dziedzinie. Eee, no i yy, tutaj właśnie stąd to pochodzi. I co ciekawe, właśnie Gong Fu Cha używali przede wszystkim biedni rolnicy, żeby jak najbardziej wykorzystać herbatę. Dlatego te małe ilości, dlatego ta większa ilość liści, prawda? I wykorzystywali herbatę aż do samego końca. Ym, także słuchajcie, tak to yy, wygląda. A sama nazwa Guandong to tyle, co na wschód od przełęczy. Tyle oznacza. Prawda? Yy, słuchajcie, no to yy, przejdę teraz do yy, spróbowania oczywiście tejże herbaty. Nie będę wam już tutaj specjalnie nudził i zanudzał was swoim, swoją gadaniną. Oczywiście zapomniałem powiedzieć, że ten czajniczek to jest piękny czajniczek zbudowany przez ujgurskie niewiasty, które uciekły do Kazachstanu przed chińskim prześladowaniem. Do kazachskiej Z S S R S, czyli Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich. Dobra, przechodzimy. Rzeczywiście yy, to jest prawda, że Sowieci proponowali yy, Ujgurom właśnie paszporty yy, sowieckie, żeby mogli przedostać się do kazachskiej Z S S R i tam właśnie Ujgurzy yy, właśnie w tej chwili yy, w dużej części przebywają właśnie w Kazachstanie. Jest to największa diaspora ujgurska tam. Dobra, zatem przechodzimy do herbaty. Najpierw opakowanie. Opakowanie wygląda, moi drodzy, w ten sposób, tak. Tutaj po drugiej stronie mamy opis. No w opisie czytamy właśnie to, co ja tutaj powiedziałem, więc nie będę tutaj powtarzał. Jest tylko powiedziane, że w zapachu dominują nuty właśnie fig, daktyli yy, oraz świeżej wiosennej trawy, prawda? I yy, tutaj i to, że właśnie to jest do prowincji Xinjiang dawane, tak?
Teraz wygląd herbaty. Herbata, moi drodzy, wygląda w ten sposób, prawda? Jest dosyć taka bardziej żółtawa, może z zielonym kolorkiem troszkę, ale to nie jest, to nie jest, bym powiedział, taki, yy, taka herbata typowo jakaś mocno zielona. To jest bardziej taka żółtawa herbata, o tak bym to określił, tak? Tak wyglądają liście rozwinięte z kolei. Prawda, tutaj mamy liść rozwinięty. Piękny liść, który potem zjemy na koniec filmu. Dobrze, a to jest liść, moi drodzy, nierozwinięty. Bardzo ładne są te listki, naprawdę mi się podobają te zwinięcia chociażby tutaj. No i teraz oczywiście próbuję dla Was herbatę. Co ważne, jeśli tą herbatę weźmiemy, powiedzmy, traktujemy w sposób łagodny, to wtedy możemy ją zaparzać oczywiście wielokrotnie. Zatem próbujemy. Herbata rzeczywiście łagodna, może troszkę dymna, ale naprawdę smaczna. Smaczna herbata, bardzo fajna. Ja uważam, że ta herbata, oprócz właśnie tejże, yy, moi drodzy, yy, tejże kiełbaski jagnięcej, pewnie jakby była mocniej tutaj przyrządzona, yy, zrobiona, to nadawałaby się świetnie również, yy, tak mi się wydaje, przynajmniej do kuchni kantońskiej, to znaczy do na przykład dimsumów, czy takich przekąsek, prawda, yy, herbacianych, do yy, być może ślimaków. Notabene ja ślimaki kiedyś jadłem i powiem Wam tak szczerze, nie specjalnie smakują. E, nie smakowało w każdym razie, ale na przykład myślę, że dobrze by się też nadawały pod, yy, powiedzmy, yy, na przykład krewetki, na przykład tygrysie, w ogóle do kuchni takiej yy, morskiej by się świetnie to nadawało, nadawało. Ale wydaje mi się, że też na przykład do langmanu ujgurskiego, czyli do właśnie makaronu. Notabene w ogóle Ujgurzy mają takie powiedzenie, że jak Chińczycy jedzą wszystko, co się rusza, nawet karaluchy, tak i Słuchajcie, Ujgurzy jedzą wszystko, co rośnie, nawet muchomory sromotnikowe. Yy, także tak to, słuchajcie, moi drodzy, yy, tutaj yy, wygląda. Yy, bardzo dobra herbata, ja bym ocenił na yy, wysoki stopień, yy, przynajmniej nawet na ocenę yy, sześć w ocenie szkolnej. Yy, Także yy, co jeszcze mogę powiedzieć na koniec, to, yy, to żeby tutaj z apelem wystąpić do yy, pana Marcina i pana yy, Adriana Filantropa, yy, żebyście zrobili, moi drodzy, właśnie film o Ujgurach, o kuchni ujgurskiej, o tym, jak wygląda ich rzeczywista sytuacja, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No to nie chcę wchodzić w jakieś tam specjalne szczegóły, to już wy to zróbcie, zresztą sami obiecaliście. No i pamiętajcie o naszej kooperatywie, o herbacie. Dobra, także szczęść Boże, z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego życzę, a na koniec oczywiście zjem tą pyszną ujgurską sałatkę. Nawet niezła, tylko trochę za ostre. A w ogóle wiecie, że na początku tę właśnie herbatę najpierw jedzono, potem jedzono jako zupę, a dopiero na końcu mamy właśnie herbatę. No dobra. Także Marcin Wiśniarski, jak zawsze dobra herbata. Tak, wyczuwalna jest, moi drodzy, dymność. Dymność ujgurskiego i kantońskiego ognia.
Już kończ.